Witam serdecznie, beżowy Rezigioro z tej strony. Spytasz, dlaczego beżowy? Dowiesz się później. Minecraft Rezi Core.
To się w dupsku nie mieści.
Trendują na TikToku takie minecraftowe, bekowe momenty z mojej serii Minecraft na modach i postanowiliśmy zrobić dzisiaj odcinek specjalnie dedykowany do Minecrafta. Śmieszne rzeczy związane z Minecraftem, ciekawe rzeczy związane z Minecraftem. Myślę, że będzie ciekawie. <laughs> Ej, zajebiste. Ej, zajebiste. Gratulacje, scrollowałeś tak długo, że dokopałeś się do bedrocka. Świetne. Ej, chcę zrobić tą rolkę, ja ją muszę zrobić. Robię fotę, zrobimy tą rolkę, wbijać na mojego Instagrama. The Creeper, he will never find me. <laughs> Ale się cwaniaczek ukrył. Okej, POV, you are late to an American school, czyli spóźniłeś się do amerykańskiej szkoły. Tutaj nie masz czego się śmiać. Bardzo poważny problem w Ameryce, jeśli chodzi o te wszystkie napady. To nie jest śmieszne, nie śmiejcie się, przestańcie się śmiać. Kurwa, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. Co on przepala? Co on przepalił? Ej, może się czegoś nauczę. To jest z Netheru. Tak, to jest z Netheru. No i co on takiego zrobił? Okej. Ej, żeby pomnożyć ilość złota. Dobra, beżowy Remek, no z prostej przyczyny jestem w beżowej koszulce. No co tutaj, czego tu nie rozumiecie, powiedzcie mi.
Czego nie rozumiecie?
Weszła nowa kolekcja na Thunderwear, więc koniecznie wbijajcie. Beżowe, żółte, różowe nawet. Ostatnio nagrywałem właśnie w różowej koszulce. Pierwszy raz w różu tak przyjemnie i chętnie chodziłem. Naprawdę polecam. Serio, wbijajcie na Thunderwear. On rzuca tym harpunem. W ogóle ten harpun muszę zdobyć wreszcie. On jest ponoć mega OP.
Jeśli chodzi o harpuny, to one są dobre ponoć.
Dziadek, co ty robisz? Ej, dziadek!
Tylko o co w tym chodzi, że go tu nagle gdzieś... Po prostu go zabiło, tak? Nie rozumiem. She finally finished playing Minecraft and got the achievement. Achievement made. The end. Mega fanka Minecrafta w takim razie. Yo no vuelvo a jugar mods de terror. Nie mam pojęcia, co powiedziałem właśnie. Jestem pewien, że to przeczytałem źle. Coś jeb... Jezu Chryste!
И тревожная черная степь.
No co ty gadasz, taka modyfikacja? Ej, brzmi dobrze. Drodzy widzowie, w ogóle serdeczne pozdro dla SFD, dla sponsora tego kanału. Bardzo dziękuję. Z SFD, jak pewnie widzieliście na kanale głównym, wielokrotnie współpracowaliśmy. I to, co teraz mówię, to nie jest w ogóle, wiecie, to nie jest za hajs. To mówię tak po prostu od siebie, serio. SFD ma zajebistą ekipę, z którą wielokrotnie działaliśmy, robiliśmy naprawdę bardzo różne, ciekawe realizacje. I cieszę się również, że są z nami na kanale rezi Reakcja. Dziękuję bardzo. Dziękuję SFD. Pozdro dla was. O co chodzi z tymi hiszpańskimi podpisami?
Coś tu się odwali. Cuando te das cuenta de que no es simétrico.
2, 3, 4,
O nie, że zabrakło skrzynki.
5. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5.
O nie. Całą chatę zrobił niesymetrycznie. <laughs> Zajebiste, ej. Ja pierdek. Gdyby mi się to wydarzyło, ja bym musiał w ciszy odejść od komputera, wrócić następnego dnia. Okej. To drugie nagranie było prawdziwe. Co się dzieje? Nie, zajebiste. Ej, mocne. Ale zrobili długi scenariusz. Też szanuję na maksa. Mega fajne. POV, you see water in cave. I skaczesz. <laughs>
I gotta do it, man.
I gotta do it, man. <laughs> Zajebiste. To jestem ja. Ja też uwielbiam tak robić. Circle house. Show me that, bro. Okej. Mocno przeszklony. Co my tu mamy? Okej. Okej. Bardzo ładne. Bardzo ładne. Ciekawy budynek. Mocno nietypowy. Przepiękny. No, ktoś ma naprawdę fajną wyobraźnię. To trzeba przyznać, że budować w ten sposób, not that easy. Jeszcze kolejne półokrąg, łuk. Przepiękny. Nowoczesny dom. Ale przepiękny. It's everywhere.
Compramos carros y camionetas viejas para desarmar.
No, ten mod jest, ten mob, ten handlarz jest straszny. Naprawdę. O kurwa. <laughs> <laughs> Boże, ratuj tę planetę. Napiszcie proszę w komentarzu, czy taka tematyczna seria reelsów i filmików, które oglądamy, wam się podoba, bo możemy też pójść w tym kierunku i możecie pod tym filmem pisać, jakie tematyki innych reelsów, a raczej jakie tematyki innych filmów na rezigiusz Reakcje chcielibyście zobaczyć, bo dzisiaj oglądam Minecrafta i będziemy do końca oglądać Minecrafta, ale może być inny film dedykowany innej grze, czy sytuacji, czy jakiejś, wiecie, no sytuacji chyba z najlepszym określeniem, nie? A drugi komunikat dla wszystkich widzów zaangażowanych: będziemy nagrywali film, będę nagrywał film, gdzie oglądam od was memy, więc wysyłajcie je koniecznie na tego maila, tutaj, nad logotypem SFD, tu się pojawia teraz mail, na tego maila wysyłajcie memy, ale muszą być mocne, bo tylko te mocne i dobre pokażę w odcinku, żeby się wspólnie z wami pośmiać z memików od widzów. Mogą być oczywiście związane ze mną, z Thunderem, z chłopakami.
Фу, блядь. Фу, блядь. Фу, блядь. Фу, блядь. Wow! Wow! Bravo! Bravo, boss! Bravo!
Głupie. Ej, ale widziałem kiedyś zajebistą bazę na pustyni. Naprawdę, bo to jest bardzo nietypowy, wiecie, kierunek, no. To tylko dobrzy budowlańcy potrafią wykorzystać pustynię jako takie dobre miejsce, jeszcze wkomponować to dobrze w tą pustynię i wiecie. O kur... Jaka baza. A niewygodnie siedzisz, ziomek, w ogóle strasznie niewygodnie facet siedzi. I 16 będzie. No niemożliwe, że tyle ogarnął w tak krótkim czasie. Nie ma szans. W 2 godziny... W 2,5 godziny nie zrobiłby tyle. Ale jest tak z Minecraftem, jest strasznie czasochłonny, naprawdę. Totalnie. Która godzina? 20. Mam tak z odcinkami Minecrafta, serio, to jest... Nie macie pojęcia, ile ja czasu poświęcam na nagranie Minecrafta. 3:30. Jest tak. Jest tak. Totalnie jest tak. Ja się z tym utożsamiam.
Sí, sí lo tenemos. De hecho, es el cereal más vendido de la tienda. Sí, sí lo tenemos. De hecho, es el cereal más vendido de la
Zajebiste!
Sí, sí lo tenemos.
Zajebiste! Naprawdę zajebiste! Żelazo, po to tu jesteśmy, dobra. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo, żelazo.
Żelazo, żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo.
Ja nie gadaj. Co jest grane? To już nie jest Minecraft. To wygląda jak prawdziwe życie. Ale kwadratowe. Mining in Minecraft before.
Oh, my pickaxe broke.
Kali Delle załóż, jak mu tam. No kurde.
Compramos carros y camionetas viejas para desarmar.
Ale ten ziomek jest przerąbany, ten handlarz się w tak z dupy momentach pojawia, że to się w głowie nie mieści. Mi już też wielokrotnie. POV, you come back for our mining session to see what bro built. <laughs> Zawsze tak miałem z chłopakami, nie? Naprawdę. Jak ja nie budowałem, a oni budowali, ja poszedłem wtedy po jakieś rzeczy, wróciłem, pełny ekwipunek, pół staka diaksów, wszystko, nie? No bo chłopaki mieli zbudować domek, nie? Wraca mi też takie gówno, nie? O nie, nie rób to.
Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las? Co ty chcesz? Myśmy byli tylko na 50-leciu.
Jak można tak ścinać drzewa? No, jak zobaczyłem to, że tak ścinać, naprawdę nie potrafię. Jak można, no? <laughs> Zajebiste. Zajebiste. O kur... I do Wardena jeszcze proszę. Chryste Panie. Golem, fajtuj. Co?
Oh my gosh.
O nie.
Yo, at least my items are fine.
O nie! Co? A te małe szmaciury. Nienawidzę tych małych gnojów.
He has no idea.
<laughs> Ale ryje beret, te Minecraft Core ryje beret, zajebiste są te rolki.
I'm gonna put a TNT minecart on him.
<laughs> Co tu się stało? Co tu się stało? No bro, I didn't go into creative. <laughs> Ej, jak mnie chłopaki w ciula robili. Ja byłem zawsze tym, który mówi, no nie, chłopaki, nie możemy mieć, nie możemy nic takiego robić, no nie wolno modów żadnych takich oszustowskich instalować, creative'a nie włączamy, chłopaki, gramy uczciwie, zajebicie. To było w gimnazjum, 2015-16 rok, nie? Tymczasem chłopaki, gdy mnie nie ma na serwerze, nie? Komendy, prr, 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 wszystko, nie? Ale piękne czasy, muszę przyznać. Nie no, Jezu. Nie zapomnę serwera w gimnazjum z chłopakami z klasy i chyba też nie tylko z klasy chłopaki byli na tym serwerze. Mieliśmy serwer na kilkanaście osób z gimnazjum, no kurde, jakie czasy. Mua. Pozdro dla wszystkich chłopaków.
Chega aí, Screw, bora dar uma minerada aqui, velho.
Tô indo aí, tô indo aí.
Your lag isn't even that bad, the lag. Chryste Panie. Jeszcze chyba skrzynkę zdążył otworzyć, nie, to jest hit. Bedrock? Co? Jak?
Jak?
Compramos carros y camionetas viejas para desarmar.
Creo que el Minecraft que me descuere no es el original. Co tu się stanie? Wpadniesz do lawy, 100% ziomo. Co? Fasolka po brytońsku, Chryste Panie. Life could be dream. No i się role obróciły. Prawdziwe. Małe wardeny? Tak się da? Naprawdę zajebiście. Ej, czy to oznacza, że trzeba dać Pigmenowi złoto? Dobrze zrozumiałem, że trzeba dać Pigmenowi złoto i on wtedy coś tam odda? Czyli tak, my niby jesteśmy Pigmenem, a to jest gracz. Rzucił złoto i Pigman w ten sposób mu rzuca inne rzeczy? Serio? Trzeba spróbować. Ale napiszcie komentarz po prostu.
Stop defend like that. Instead build this.
No, słucham. Czemu? Co to? Defense Tower? Wait till end. No słucham, bo mnie zaciekawiłeś już, ale coś czy to jakieś gówno. Kogo on tam zamknął? Bałwana, tak? Porozpalał dookoła jeszcze. Co? No way. No way. Nie, nie wierzę w to. Napiszcie w komentarzach. Ja w to nie wierzę. Not all heroes wear capes, czyli nie wszyscy bohaterowie mają peleryny. Kto będzie bohaterem tego odcinka? Tyle? Po prostu odbiłeś atak Creepera, tylko tyle. O kurwa, przecież portal do endu. Głupie.